Cześć, jestem Magda i zapraszam Cię dzisiaj na spokojną, ale jednocześnie energetyzującą piętnastominutową sesję jogi. Sprawdzi się ona idealnie o poranku, ale nie tylko. Zaczynajmy więc. Usiądź w siadzie skrzyżnym, może to być klasyczny siad skrzyżny lub ten, który wybrałam ja, gdzie stopy są blisko bioder. Dłonie ułóż po bokach ciała i z wdechem zacznij unosić dłonie do góry, z wydechem opuszczaj je w stronę klatki piersiowej. Kolejny wdech, dłonie bokiem w górę i wydech przodem w dół. I jeszcze jeden spokojny wdech, dłonie bokiem w górę, wydech przodem w dół. Ostatni wdech, dłonie bokiem w górę, zostaw dłonie u góry i następnie lewą dłoń ułóż po boku biodra, prawą przenieś nad głowę. Teraz możesz pozostać nieruchomo w takim skłonie bocznym albo poruszać jeszcze głową delikatnie, swobodnie, jeżeli czujesz się ok, góra, dół. Następnie weź głębszy wdech i z wydechem opuść górną rękę do dolnej. Wdech góra, wydech, dłoń górna do dolnej. Wdech góra i spokojnie wydech dół. Ostatni raz wdech góra, wydech dół, opuść dłoń górną na matę, dłoń za dłonią przejdź teraz do drugiej strony. Teraz prawa dłoń na matę, lewa nad głowę. Wyciągamy i zostajemy w takim skłonie bocznym, albo po prostu oddychając, albo jeszcze możesz poruszyć głową góra, dół. Następnie dłoń górna do dolnej, wydech, wdech, góra. Wydech, dół, wdech, góra. Wydech, dół, wydech, góra i ostatni wydech, dół. Zostawiamy dłoń z przodu i przechodzimy dłoń za dłonią przed biodra, układamy dłonie przed sobą i zostajemy w takim swobodnym, luźnym skłonie. Tutaj też możesz poruszać sobie głową na boki, bądź zostać nieruchomo. Następnie dłoń za dłonią przejdź w stronę stóp, zmień zaplot stóp, jeśli prawa była z przodu, to do tyłu i na odwrót. I ponownie unieś dłonie bokiem w górę, a następnie z wydechem prawa dłoń na lewe kolano, lewa dłoń za biodra, delikatny skręt kręgosłupa. Zostań tu kilka spokojnych, swobodnych oddechów.
I z kolejnym wdechem unieś dłonie bokiem w górę i zmień stronę. Teraz lewa dłoń na prawe kolano, prawa dłoń do tyłu. I ponownie kilka spokojnych, swobodnych oddechów. Z kolejnym wdechem unieś dłonie przodem w górę i teraz kilka razy dynamicznie. Prawa dłoń na lewe kolano, z wdechem dłonie góra, wydech lewa dłoń na prawe kolano, wdech góra, wydech zmiana. Wdech góra, wydech zmiana. Wdech góra, wydech zmiana, wdech góra, wydech zmiana. I ostatni wdech, dłonie przodem w górę, z wydechem przodem w dół i ponownie delikatny skłon w stronę maty, podłogi. Możesz zostać w nim nieruchomo albo poruszać sobie głową z prawej na lewo i wróć dłoń za dłonią w stronę kolan. Przechodzimy teraz do klęku podpartego na macie. W klęku dłonie ustaw pod barkami, kolana pod biodrami, stopy na szerokość bioder. I teraz kilka razy przejdź do pozycji krowy i kota. Z wdechem otwórz klatkę, lekkie wygięcie w linii kręgosłupa, a z wydechem zaokrąglij, schowaj głowę między ramionami. Wdech, otwieramy klatkę, wydech, zaokrąglamy. Wdech, otwórz, lekkie wygięcie, z wydechem przeroluj kręgosłup, schowaj głowę między ramionami. Wdech, otwarcie, wydech, zaokrąglenie. Wdech, otwarcie, wydech, zaokrąglenie. Następnie zatrzymaj cykl i ustaw kręgosłup w pozycji neutralnej, zaktywizuj delikatnie mięśnie w okolicy brzucha. Wydłuż teraz lewą nogę daleko do tyłu i prawą dłoń daleko do przodu. Zrób teraz kilka kółeczek nad garstkiem i kostką w jedną, w drugą stronę, a następnie wydłuż dłoń i stopę. Z wdechem wydłużaj, z wydechem łącz łokieć, kolano. Wdech wydłuż, wydech łokieć do kolana. Wdech wydłuż, wydech łokieć do kolana i zostań. Aktywne mięśnie w okolicy centrum, mocno trzymamy łokieć do kolana, kolano do łokcia. Głęboki wdech i z wydechem wracamy swobodnie do klęku. Od razu wykonamy drugą stronę. Wydłuż prawą nogę daleko do tyłu i lewą dłoń daleko do przodu. Teraz kilka kółeczek w nadgarstku i stopie w jedną, W drugą stronę. A następnie wydłuż stopę dłoń, weź głęboki wdech i z wydechem połącz łokieć kolano. Wdech, wydłuż, wydech, łokieć do kolana. Wdech, wydłuż, wydech, kolano do łokcia i zostań. Aktywne mięśnie w okolicy centrum, mocno trzymamy łokieć do kolana, kolano do łokcia, głęboki wdech i z wydechem wracamy do klęku. W klęku zadrżyj palce stóp na macie i przenieś pośladki na pięty. Usiądź spokojnie na piętach, złącz dłonie, spleć w koszyczek i zrób kilka kółeczek nad garstkami. Najpierw w jedną, a następnie w drugą stronę. Kilka razy swobodnie kręcimy kółeczka. Teraz na boki, rozgrzewamy nadgarstki. I na końcu jeszcze poruszaj dłońmi, żeby strzepać napięcie z nadgarstków. Wróć do klęku podpartego, wydłuż stopy na macie i jeszcze raz kilka razy krowa i kot. Z wdechem otwieraj klatkę piersiową, z wydechem zaokrąglaj. Wdech, otwarcie, lekkie wygięcie, wydech, zaokrąglenie. Wdech, otwieramy, wydech, zaokrąglamy. Wróć do neutralnego ustawienia linii kręgosłupa, zadrżyj palce stóp na macie i wejdź do psa z głową w dół z ugiętymi kolanami. Odepchnij się mocno dłońmi od maty, zrotuj barki na zewnątrz. Możesz poruszać kilka razy głową na boki albo poprzechodzić sobie z prawej na lewą, spacerując w psie z głową w dół. Możesz też pozostać zupełnie nieruchomo, zostawić po prostu ugięte kolana i starać się wydłużać linię kręgosłupa. Staraj się swobodnie, miarowo oddychać i powoli wróć sobie do klęku podpartego, a z klęku podpartego ponownie do psa z głową w dół. Jeszcze raz, powoli. Klęk podparty na macie, a z niego powoli pies z głową w dół. I ostatni raz. Klęk podparty na macie, a z niego pies z głową w dół. Możesz pozostać w psie z ugiętymi kolanami, albo jeżeli czujesz się swobodnie, przejdź do psa z wyprostowanymi nogami, tylko pamiętaj, żeby wydłużać linię kręgosłupa.
A teraz w psie weź głębszy wdech i z wydechem przenieś prawą stopę pomiędzy dłonie. Pozostań chwilę w pozycji jeźdźca, odsuń barki od uszu. Następnie opuść lewe kolano na matę, wydłuż lewą stopę na macie, przenieś dłonie na biodra i unieś tułów do góry. Zacznij teraz powoli prostować nogę z przodu, przenosząc biodra do tyłu. Następnie wracaj do ugiętego kolana z przodu. Noga wyprostowana i ugięta. Wyprostowana i ugięta. Staraj się mieć otwartą klatkę piersiową, oddalaj barki od uszu i trzymaj równowagę w pozycji. Kilka razy przód, tył, a następnie zadrzyj palce stopy na macie, wyprostuj nogę i zacznij teraz schodzić Twoim tułowiem w stronę uda. Wdech do góry, wydech dół. Noga z przodu może być wyprostowana, ale może być też równie dobrze delikatnie ugięta. Zależy nam teraz na tym, żeby schodzić klatką piersiową w stronę uda, niekoniecznie do wyprostowanego kolana. Przenieś ponownie biodra do przodu, uginając kolano, a następnie prawą nogę przenieś pod biodro do klęku i od razu zmieniamy stronę. Teraz lewa noga do wypadu, ugięte kolano, przenosimy ciężar ciała do przodu, prostujemy i tułów przenosimy do tyłu. Na przemian do przodu ugięte kolano i do tyłu wyprostowane. Przód i tył. Przód i tył. Kilka razy trzymamy stabilną pozycję, przód, tył, a następnie zadzieramy palce stopy, noga wyprostowana lub delikatnie ugięta, głęboki wdech, a z wydechem skłon w stronę uda. Wdech góra, wydech dół. Wdech góra, wydech dół. Wdech góra, wydech dół. Otwarta, wydłużona linia klatki piersiowej. Następnie wróć do ugiętego kolana nogi z przodu, ułóż dłonie po prawej, lewej stronie stopy, zatrzyj palce stopy z tyłu i przenieś nogę z przodu do tyłu, do pozycji psa z głową w dół. Odepchnij się mocno dłońmi od maty, zrotuj barki na zewnątrz. Możesz pozostać nieruchomo w pozycji albo poprzechodzić sobie z prawej nogi na lewą, bądź pozostać z ugiętymi kolanami. Następnie wróć do klęku podpartego, przenieś pośladki na pięty, przenieś je na prawą bądź lewą stronę. Połóż się na macie z ugiętymi kolanami.
Stopy i kolana ustaw na szerokości bioder i pięty przysuń w stronę bioder. Dłonie ułóż po prawej i lewej stronie bioder, wnętrza dłoni dociśnięte do maty i będziemy teraz powoli podnosić pośladki z nad maty, kręg po kręgu, zaczynając od pośladków, po nich kręgosłup lędźwiowy, piersiowy i wracamy kręgosłup piersiowy, lędźwiowy, pośladki na matę. I ponownie pośladki, lędźwie, piersiowy odcinek. I wracamy piersiowy, lędźwiowy, pośladki. Pośladki do góry, lędźwie, kręgosłup piersiowy. Kręgosłup piersiowy dół, lędźwie, pośladki na matę. Pośladki, lędźwie, kręgosłup piersiowy do góry, kręgosłup piersiowy do dołu, lędźwie, pośladki do dołu. I ostatni raz kręg po kręgu, do góry i powoli do dołu. Następnie powoli przyciągnij uda w stronę klatki, chwyć za golenie i przyciągnij czoło w stronę kolan. Chwilę zostań. Powoli opuść głowę na matę i przekręć ją z prawej strony do lewej. Powoli przejdziemy sobie do relaksującego skrętu kręgosłupa. Wydłuż lewą nogę na macie, przyciągnij prawą do klatki, następnie prawe kolano mniej więcej do kąta dziewięćdziesięciu stopni i przekładamy je na lewą stronę, a prawą dłoń wyciągamy do boku i spoglądamy za prawą dłonią. I powoli po tym skręcie wróć obydwoma kolanami w stronę klatki i od razu druga strona, wydłuż prawą nogę na macie, ugnij lewą, lewe kolano mniej więcej do dziewięćdziesięciu stopni, przenieś je na prawą stronę, lewą dłoń wydłuż do boku i spójrz za lewą dłonią. Chwilę zostań, poczuj, jak rozluźnia się twoje ciało w tym skręcie. Spokojny, swobodny oddech. I powoli wracamy obydwoma kolanami w stronę klatki. Teraz możesz zostać z ugiętymi kolanami na macie, wydłuż dłonie po prawej, lewej stronie bioder. Albo jeżeli czujesz się swobodnie, złącz stopy, kolana skieruj na zewnątrz. Zostań kilka oddechów w pozycji leżącego motyla. Staraj się tutaj spokojnie oddychać w stronę brzucha, tym samym rozluźniając i wyciszając ciało.
Powoli wyjdź z pozycji, złącz kolana i przetaczając się przez prawy bądź lewy bok, podpierając się dłońmi, unieś się powoli do góry. I nasza ostatnia pozycja. Skończymy tak, jak zaczęłyśmy, zaczęliśmy, czyli siedząc na macie. Z wdechem unieś dłonie bokiem w górę i z wydechem powoli złącz dłonie i opuść je w stronę mostka. Weź tu kilka spokojnych, swobodnych oddechów i podziękuj sobie za tę praktykę. Ja również Tobie dziękuję za ten czas. Namaste i do zobaczenia na macie.